To jest People Story PwC. Kamila Kalińczak, zapraszam. A moją gościnią jest dzisiaj Gabriela Strój. Dzień dobry, miło cię widzieć, która mówi w jednym z najtrudniejszych języków świata.
Dzień dobry.
Tym językiem jest Excel. Mało tego, tak świetnie mówisz, w cudzysłowie oczywiście, w tym języku, że pojawiłaś się na Mistrzostwach Świata w Excelu i doskonale ci poszło. Powiedz więcej o tym doświadczeniu.
To muszę naprostować, nie były to Mistrzostwa Świata w Excelu, tylko konkretnie w modelowaniu finansowym.
Okej.
Czyli nie chodziło w nich tylko o to, żeby umieć robić sztuczki w formułach i posługiwać się samym narzędziem, tylko też, żeby potrafić w sposób klarowny zaprezentować obliczenia i żeby też mieć wiedzę merytoryczną z biznesu, z finansów, więc to tak trochę bardziej w kierunku tego, co robimy, a nie tylko samego narzędzia.
Mhm. Ale z tego, co mówisz, takie odnoszę wrażenie, że chyba dużą przyjemność ci sprawiły te zawody, tak to może nazwę.
Tak, to lubię takie łamigłówki, od dziecka lubię takie łamigłówki, więc jest to fajna zabawa.
Jakieś kolejne starty planujesz w podobnych zabawach, łamigłówkach?
No, w tym roku chcę jeszcze raz wziąć udział w tej samej zabawie,
Mhm.
więc myślę, że będzie wyglądać podobnie. Nie będę próbować chyba niczego nowego, przynajmniej nie ma nic, co na razie przykuło moją uwagę.
Mhm. A jak wygląda twoja praca na co dzień? Rozumiem, że tej adrenaliny aż tak dużo nie ma, albo może się mylę?
Nie, no trochę też jest ta <laughs> adrenalina, bo też zdarzają się sytuacje, że trzeba coś modelować na żywo tak zwanie, czyli przy kliencie odpowiadać na pytania i wrzucać coś do narzędzia. To narzędzie nie zawsze jest gotowe na te pytania, które klient zada i wtedy staramy się jakoś to zaadresować na szybko, czyli tak trochę właśnie pomodelować na żywo.
Mhm.
Więc tej adrenaliny trochę jest. No i też jest inny rodzaj adrenaliny, takiej mniej już analitycznej, tylko takiej relacyjnej <laughs> jest trochę.
Mhm. Czytałam wywiad, jakiego udzieliłaś jednemu z serwisów internetowych. Pytano cię właśnie o te Mistrzostwa Świata. Skorygowałaś, ale powtórzę, Mistrzostwa Świata w Excelu. Domyślam się, że redakcja tak to nazwała, żeby łatwiej to było zrozumieć przeciętnej internautce, przeciętnemu internaucie. Zwróciło moją uwagę po pierwsze pytanie dziennikarza o to, czy kobiety umieją w matmę. Niedokładnie tak to padło, ale zasugerowano, że jest to coś, W czym kobiety może nie są najlepsze albo nie ma ich tak wiele w tym obszarze. I oczywiście zwróciła moją uwagę twoja odpowiedź, bo zareagowałaś bardzo konkretnie, tak to ujmę, mówiąc, że należy przestać już myśleć tak stereotypowo, że kobiety nie dość, że umieją w matmę, jak się wyraziłaś, to jeszcze są w tym świetne.
Tak, pamiętam właśnie, jak mi przez telefon pan dziennikarz zadał to pytanie, to taka byłam poruszona bardzo <laughs> tym pytaniem.
Aha.
To jest coś takiego, co dowiedziałam się dopiero jak byłam, nie wiem, jak już miałam naście, ale takie wysokie naście lat, że okej, to w ogóle mogłabym myśleć coś takiego, że mam być jakaś, że kobiety coś tam mogą być gorsze, lepsze czy coś w matematyce. Dla mnie było zawsze takie naturalne, że nie widziałam jakichś różnic, więc to jest coś takiego, czego się dowiedziałam po pewnym czasie dopiero, że powinnam niby widzieć.
Mhm. A to ciekawe, to znaczy, że po prostu kiedy zaczynałaś swoją edukację, to dostałaś taki mindset, jak to się pięknie mówi po polsku, że tak naprawdę nie ma tutaj żadnej różnicy, że możesz z chłopakami, z kolegami z klasy stawać w szranki w tej dziedzinie.
Mhm. Mhm, tak, no i ja i też widziałam koleżanki, że sobie bardzo dobrze radziły wszystkie, więc tak, to takie było, to nie było coś naturalnego, tylko coś,
Mhm.
co mi zasygnalizowało <laughs> społeczeństwo.
Mhm. To ciekawe. Też w PwC bardzo stawiacie na różnorodność. Co ona oznacza dla ciebie?
Tak. No właśnie dla mnie różnorodność w PwC to są dwie rzeczy. Jedna to jest różnorodność właśnie osób, z którymi się współpracuje i po stronie samego PwC, i po stronie klienta. Różne osoby, które mają różny styl komunikacji, różny styl pracy, różny background, <laughs> różną edukację, różne pochodzenie. To jest fajne, bo można się i od nich dużo dowiedzieć rzeczy, których no, jeżeli byśmy wszyscy byli po tych samych studiach i wszyscy bylibyśmy tacy sami, to byśmy nie widzieli żadnej innej perspektywy. A od takich osób fajnie można się dowiedzieć czegoś innego punktu widzenia. To jest jeden rodzaj różnorodności, który jest w PwC. No i drugi rodzaj różnorodności to jest taka różnorodność bardziej merytoryczna, co też jest fajne, czyli że mamy do czynienia z różnymi branżami, różnymi problemami, i możliwość uczestniczenia w różnych projektach, jeżeli ktoś chce, co pozwala się dużo uczyć.
Mhm. No właśnie o tę różnorodność projektową chciałabym cię zapytać, no bo jednak narzędzia pewnie się tam jakoś bardzo nie zmieniają.
Mhm.
Obszar merytoryczny jest mniej więcej ten sam. Czy te projekty są różne z twojego punktu widzenia?
Do pewnego momentu, przez pierwsze Nie wiem, załóżmy 4 lata. Wydaje mi się, że nie zrobiłam 2 razy takiego samego projektu.
O!
I pamiętam, jaka byłam załamana, jak pierwszy raz musiałam zrobić drugi raz coś takiego samego i było nie, to już w ogóle koniec mojej kariery. <laughs>
<laughs> Wróciłam do punktu wyjścia.
Już niczego się nie nauczę w życiu już. I byłam bardzo smutna, że muszę drugi raz robić coś w tej samej branży. To było w ogóle.
Mhm.
Jak to w tej samej branży? Oczywiście branże się w pewnym momencie kończą i też trzeba korzystać z tej wiedzy, którą się zdobyło, a nie tylko cały czas uczyć. Więc oczywiście już teraz coraz częściej się powtarzają pewne branże, ale te projekty nigdy nie są, nie ma dwóch takich samych projektów zupełnie, no bo nawet jeżeli właśnie nie dość, że jest cała paleta branż do wyboru, cała paleta problemów do wyboru, no bo modele się buduje pod transakcje, pod inwestycje jakieś infrastrukturalne, są modele takie używane na co dzień przez klientów, żeby rozwiązywać różne problemy. Są takie modele, które są do rozwiązywania wewnętrznych, jednorazowych wyzwań, które stoją przed klientami. Więc tu jest kolejny jakiś taki wachlarz, przez który dodaje różnorodności.
Kim jest babuszka z Syberii?
<laughs> Babuszka z Syberii to jest postać, która mieszka w mojej wyobraźni. To jest bohaterka takiej serii rysunków, które robiłam. To jest babuszka, która mieszka na Syberii i wśród dinozaurów. I opiekuje się nimi, żyje sobie z nimi na co dzień, karmi je, ogląda z nimi fajerwerki na Sylwestra i generalnie <laughs> tak.
Mieszka w twojej wyobraźni, ponieważ pasjonuje cię albo daje ci radość rysowanie. Ona jest kreskówką.
Tak, jest kreskówką i maluję ją akwarelami, tak jak potrzebuję się trochę rozluźnić, to właśnie siadam i maluję coś o babuszce.
Kiedy przygotowywałyśmy się do tej rozmowy, kiedy zadzwoniłam do ciebie, żeby powiedzieć cześć, żeby tak się trochę zapoznać przed naszym spotkaniem na żywo, powiedziałaś mi, że jesteś osobą introwertyczną, a z drugiej strony mam wrażenie, że jak tak rozmawiamy o tym, jak nas zmieniła praca hybrydowa, praca zdalna i pandemia w ogóle, to wyczuwam jakąś taką chyba u ciebie tęsknotę za tymi ludźmi, za tą jednak kawą, która miała miejsce tam na żywo w biurze. Jak to jest?
Tak, jak najbardziej. Przed tą całą sytuacją 2 lata temu wydawało mi się, że praca w domu to jest najlepsze, co może być. Nikt nie będzie mi przeszkadzał, kiedy chcę coś policzyć. Mogę to robić kiedy chcę, czy o 6 rano, czy o 2 w nocy. No i że w sumie i tak, i tak potrzebuję dopiero po przeliczeniu tego wszystkiego i przemyśleniu pójść do kogoś i to z kimś skonfrontować i zderzyć. Ale dowiedziałam się o sobie tego w tym czasie tych prawie już 2 lat, że jednak lubię tych ludzi i brakuje mi ich. I I taka komunikacja niewerbalna, której nie da się uskuteczniać przez kamerę,
Mhm.
jest bardzo ważna i powoduje, że jesteśmy takimi, czujemy się właśnie takim stadem i czujemy, że obok jest prawdziwy człowiek, a nie tylko awatar i taki alias na mailu, który coś do nas pisze, jak bot prawie.
A gdybyśmy miały kręcić prognozy na przykład, no nie wiem, za 10 lat dla twojego wycinka branży, to co byś powiedziała?
Oczywiście myślę, że będzie dotknięty jakąś tam zmianą, więc gdyby podzielić tę całą branżę na jakieś takie dwie części, no to ta część, która dotyczy budowania takich narzędzi, które są używane wewnątrz firmy do codziennej pracy, czy tam do potrzeb wewnętrznych, no to jest coś, co zupełnie się zmienia, gdzie wchodzą nowe technologie, gdzie coraz bardziej trzeba umieć budować jakieś tam dashboardy i obrabiać w hurtowniach danych większe ilości danych. Ale jest ta druga część taka, gdzie te nasze Excele i modele finansowe są taką dokumentacją, którą każdy musi zrozumieć. I tak jak już w ogóle są artykuły z 2003 roku, które zwiastują to, że Excel już nie wytrzyma kolejnego roku i pójdzie w odstawkę, więc po 20 latach cały czas regularnie pojawiają się takie artykuły, więc myślę, że jeszcze trochę się <laughs> popojawiają, bo jest to narzędzie, które rozumie każdy.
Mhm.
Znaczy właśnie no na pewno jest ono możliwe do zrozumienia przez każdego, przez i osobę, która w tym procesie całego, załóżmy, transakcji zajmuje się podatkami, jest ekspertem od prawa podatkowego i dla osoby z jakiegoś tam działu logistyki, która musi ten model uzupełnić jakimiś danymi. Więc to jest takie narzędzie zjadliwe dla każdego i coś, co każdy może obsłużyć, zrozumieć, dlaczego 2 plus 2 jest 4 w tym akurat przypadku i zmienić jakoś to obliczenie, czy z niego skorzystać, żeby użyć na potrzeby swoich analiz. Więc w tych takich, tej drugiej części, tych takich przypadkach, gdzie Excel jest czymś, co tłumaczy założenia na wyniki jako jakiś taki dokument, tak jak mamy od dziesiątek lat Worda, w którym się po prostu drukuje umowę, no to Excel jest trochę taką umową, która musi być łatwa i zrozumiała, więc w tym kontekście wydaje mi się, że przynajmniej ta część biznesu się jakoś mocno nie zmieni.
Mhm. Okej. Czego ci życzyć?
Ciekawych wyzwań w pracy, takich analitycznie. Tak, no.
Ciekawych projektów.
Tak.
Tego ci w takim razie życzę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Cześć, nazywam się Gabriela Strój, jestem menedżerką w Zespole Modelowania Finansowego. Dołącz do nas.